Dzień dobry Państwu, nazywam się Maciej Sablik, jestem profesorem matematyki w Instytucie Matematyki Uniwersytetu Śląskiego. To był mój, że tak powiem, login, a my password is here. Ostatnie 8 cyfr rozwinięcia liczby pi. Proszę Państwa, zacznijmy może od tego, od pięknego wiersza Liczba Pi, który napisała Wisława Szymborska. Czytamy tam m.in. podziwu godna liczba pi 3,141, wszystkie jej dalsze cyfry są też początkowe, 5, 9, 2, ponieważ nigdy się nie kończy. No i dlatego ta liczba jest taka interesująca nie tylko dla matematyków. Każdy, nawet największy, w cudzysłowie, głąb matematyczny wie, że liczba pi to 3,14. Chociaż ponieważ jest nieskończona, to oczywiście jest to tylko przybliżenie. W 2006 roku w styczniu nastąpiła katastrofa w hali wystawowej OPT w Katowicach, gdzie zawaliła się jedna z hal wystawowych pod ciężarem śniegu. To zainspirowało pana doktora Marcina Barona z Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach, który zwrócił się do mnie, wówczas dziekana Wydziału Matematyki, Fizyki i Chemii, bym starał się coś zrobić, żeby rozpropagować w społeczeństwie nauki matematyczne, wiedzę ścisłą. <clears throat> Powoływał się tu w szczególności na dokumenty, które świadczyły o tym, że rząd amerykański przeznacza bardzo wiele pieniędzy na edukację matematyczną w szkołach. No, ja oczywiście miałem jeszcze inne sygnały w tamtym czasie, które nawiązywały do tego, że społeczeństwo polskie zanadto się trochę zhumanizowało i nie ma tylu adeptów nauk ścisłych i technicznych, co dawniej, co na przykład w II Rzeczypospolitej, kiedy osiągnięcia polskich inżynierów były znane, były przodujące, były innowacyjne i sterowały Polskę ku świetlanej przyszłości, jak wtedy myślano. No a na przykład szkoła matematyczna polska, założona 100 lat wcześniej, niedawno w 2019 świętowaliśmy stulecie tej szkoły, to święciła triumfy na całym świecie. No, Ponieważ postanowiłem rzeczywiście przystać na propozycję pana doktora Barona i trochę myślałem nad tym, ale <clears throat> ponieważ jestem zdania, że nie należy wyważać otwartych drzwi, a w Ameryce już było święto liczby pi, obchodzone 14 marca, bo to według notacji amerykańskiej jest 3/14, czyli jak już powiedziałem wcześniej, to znaczy liczba pi, no to postanowiłem się, że tak powiem, podpiąć pod tę inicjatywę i zorganizować to święto też w Polsce. <clears throat> Od tego czasu zresztą bardzo wiele takich inicjatyw się pojawiło na szczeblach uniwersyteckich, szkolnych. Proszę Państwa, chciałem jeszcze tylko dodać, że również w ubiegłym roku Międzynarodowa Unia Matematyczna ogłosiła ten dzień Światowym Dniem Matematyki, 14 marca. I jest to nieprzypadkowa data, bo oprócz tego naturalnego skojarzenia z liczbą pi, jest to również data urodzin Alberta Einsteina i wielkiego matematyka polskiego Wacława Sierpińskiego. W zamierzeniu <clears throat> święto Pi miało być poświęcone nie tylko matematyce, ale promować wówczas te kierunki, które były reprezentowane na wydziale, którym kierowałem, w szczególności matematykę, fizykę i chemię, a także informatykę, która również tam występowała. <clears throat> Cieszę się, że teraz, po latach, kiedy już znaleźliśmy się w strukturze zupełnie nowego Wydziału Nauk Ścisłych i Technicznych, kierowanego przez panią dziekan Danutę Stróż, że ta inicjatywa została przez nią podjęta bez najmniejszego wahania i cieszę się, że teraz będą prezentowane także te dziedziny, które były może w małym stopniu obecne u nas, ale no, oprócz informatyki, która znalazła się wraz z wydziałem w tej strukturze nowego wydziału jako odrębny instytut, to także nauki o materiałach, bardzo interesujące i na pewno nauki, które potrafią zarazić młodzież i wszystkich chętnych do studiowania nauk technicznych i ścisłych. Wielką zwolenniczką organizowania Święta Liczby Pi była świętej pamięci Krystyna Bochenek, długoletnia dziennikarka i redaktor Radia Katowice, a pod koniec swojego życia także wicemarszałek Senatu. To ona właśnie, mimo że była zaprzysięgłą humanistką, bo z wykształcenia była filologiem, ona napisała pierwsze zaproszenie, które aż roiło się od słów zawierających no, ten dźwięk pi. Tam były takie jakieś piękne, napisz, pizza, Pitagoras i podobne. Jestem pewien, że słuchacze i widzowie sami już tutaj wymyślą inne przykłady jeszcze. Wróćmy do tego święta liczby pi, które miało mieć o wiele większy zasięg w zamiarze niż tylko propagowanie nauk ścisłych czy obracanie się w kręgu adeptów tych nauk, bo nie tylko do nich było to święto adresowane. Chcieliśmy i chcemy nadal docierać do wszystkich, którzy traktują poważnie innowacyjność oraz bezpieczny postęp. Próbujemy dotrzeć do przedstawicieli humanistyki i stąd na przykład wśród osób wygłaszających wykład inauguracyjny, który zaczyna o godzinie 9:42 14 marca każdorazowe święto liczby Pi. No w tym roku to jest trochę inaczej, bo pandemia. I to te inauguracyjne wykłady, na przykład obecny rektor Uniwersytetu Śląskiego, rektor elekt, pan profesor Ryszard Koziołek wygłaszał, który jest z wykształcenia filologiem, także jego prorektor, pan profesor Andrzej Noras, filozof, ale gościliśmy także pana profesora Andrzeja Barczaka, wybitnego ekonomistę, jak również światowej sławy okulistę, pana profesora Edwarda Wylęgałę, który obaj z szacunkiem do matematyki podchodząc, mówili o tym, jak matematyka i w szczególności liczba pi, jak odgrywa rolę w ich badaniach, a pan profesor Barczak w ogóle zawsze z dużą atencją mówił o matematyce i matematykach. Ogólnie rzecz biorąc, zawsze dużo się działo i wciąż się dzieje. Legendarne są afisze, któreśmy publikujemy, drukujemy co roku i legendarne są koszulki. Może nie takie jak ta, którą noszę w tej chwili, ale takie t-shirty ze znakiem liczby pi. One coraz częściej widzę na ulicach i cieszę się, że tak się to rozchodzi w lud, że to trafia pod strzechy, że tak powiem. Ta liczba pi. No, jest też wystrój budynku, bardzo oryginalny i organizowaliśmy imprezy medialne co roku. Na przykład tu mogę wymienić, że było kiedyś, bo są takie metody wyznaczania liczby pi z dokładnością do tam wielu cyfr po przecinku. Klasyczna metoda to pochodzi od Archimedesa i polega na wpisywaniu wielokątów w okrąg. No a jest jeszcze taka metoda Buffona, która polega na rzucaniu na rzucaniu igły i liczeniu przecięć tej igły z odpowiednim okręgiem. Myśmy to zastosowali na taką dużą skalę na dziedzińcu przed ówczesnym Instytutem Fizyki i wykonywaliśmy te ćwiczenia przez 3 dni, bo tyle trwało wówczas święto, rzucając patykami i liczyliśmy przecięcia z kratkami chodnika. No a innym takim przedsięwzięciem to było, jest taka ulica, jest ulica Chełkowskiego w okolicach wydziału. Ona nie ma żadnego numeru, bo to jest taka ulica, która nosi tylko nazwę i tam w zasadzie to się jest używana jako parking. No ale myśmy postanowili zmienić tę sytuację i urządzić skwerek tuż przy wyjściu do budynku przy Bankowej 14 od strony, w cudzysłowie, Biedronki i tam urządziliśmy skwerek liczby pi i tam jest teraz tablica z napisem Chełkowskiego 3,14. 3 to odpowiada liczbie miłorzębów japońskich, któreśmy tam posadzili, a 14 to było małych krzaczków, które układały się w spiralę Archimedesa. No i teraz już te krzaczki są tak duże, że już niemal przerastają drzewa. Proszę Państwa, wśród atrakcji matematycznych wymienię tu konkursy organizowane przez naszych studentów oraz Pałac Młodzieży i zaprzyjaźnione szkoły. Wymienię kawiarnię szkocką, w której można było płacić pieniędzmi za napitki i piciastka, a te pieniądze można było wygrać w kasynie. Także takie atrakcje czekały na uczestników, którzy tłumnie zaludniali korytarze wszystkich budynków wydziału, ale w szczególności ten właśnie główny, czyli przy Bankowej 14, gdzie mieścił się dziekanat. Tam przez dzień albo dwa to w ogóle było takie zamieszanie, że musieliśmy zainstalować kamery do monitoringu. No i z tamtych kamer też pochodzą pewne zdjęcia, które można obejrzeć dzisiaj, czy filmiki, które można obejrzeć na dawnej stronie Święta Liczby Pi. Tak było wszędzie, tak było także i w budynku Instytutu Fizyki, później częściowo w Chorzowie, jak fizyka się tam przeniosła, no i w budynku przyszkolnej Instytutu Chemii, gdzie też się odbywały bardzo ciekawe pokazy z dymami, wybuchami i już nawet nie potrafię tego powiedzieć, najlepiej przyjść i zobaczyć. Ja mam nadzieję, że podczas bieżącej edycji także taki pokaz będzie organizowany. Od kilku lat organizowane są też konkursy na wyrecytowanie z pamięci jak największej liczby cyfr rozwinięcia liczby pi. Rekord Śląska w tej kategorii dzierży Marcel Ścierski z 8 LO w Katowicach, który wyrecytował z pamięci 1111 cyfr. To jest umiarkowanie dobry wynik, bo i w Polsce są lepsze, a rekord świata należy do pewnego Japończyka, który podał z pamięci 100 tysięcy cyfr po przecinku.
Nie będę tego komentował. No, w każdym razie musiał mieć pamięć bardzo taką komputerową, japońską. Moim zdaniem dodatkową wartością uzyskaną podczas organizowania tego święta, które w dużej mierze jest organizowane przez samych studentów, jest ta mobilizacja studentów. Myśmy na początku się zwrócili z prośbą o pomoc do kół naukowych, które bardzo chętnie podjęły tę inicjatywę i ten cały wystrój budynków, o którym wspominałem, to właśnie był dzięki wysiłkowi kół naukowych realizowany. No, oni także brali udział w rozmaitych pokazach, łącznie razem ze swoimi nauczycielami, którzy ich wspomagali w tym. Ale potem dołączyli się także studenci, na przykład ostatnio studenci matematycznej specjalności dydaktycznej, którzy prowadzą zajęcia dla przedszkolaków albo uczniów pierwszych klas szkoły podstawowej. Oprócz nich w święcie liczby Pi biorą udział uczniowie szkół zaprzyjaźnionych czy współpracujących z Uniwersytetem Śląskim, na przykład Liceum Kopernika rokrocznie przyjeżdża z takimi pokazami multimedialnymi z dziedzin matematyki, fizyki, chemii, także informatyki. A także niebo i ziemia przeminą, ale nie liczba pi. Co to, to nie. Ona wciąż swoje niezłe jeszcze 5, nie byle jakie 8, nie ostatnie 7, przynaglając, ach, przynaglając gnuśną wieczność do trwania. Teraz na zakończenie chciałbym podać, żeby nie było tylko o takiej propagandzie, to chciałbym podać zagadkę matematyczną. Jeżeli Państwo ją rozwiążą, to bardzo proszę napisać do nas, a jeżeli nie, no to proszę nie pisać. Ale zagadka brzmi tak, no jest taka dość łatwa. Dwaj amatorzy malarstwa poznali się podczas 72. dorocznej wystawy prac studentów ASP. W pewnym momencie jeden z nich, pan ze starannie przystrzyżoną brodą, powiedział do drugiego łysawego mężczyzny w okularach. Wie pan, mam trzech synów. Gdybym pomnożył liczby wyrażające ich wiek, to otrzymałbym właśnie 72. Okularnik pomyślał przez chwilę i odrzekł: gdyby pan był łaskaw jeszcze coś o nich powiedzieć, to może potrafiłbym odgadnąć, w jakim są wieku. Bardzo chętnie, kontynuował zabawę brodacz. Suma liczb wyrażających ich wiek jest równa ilości obrazów wystawionych w tej sali, w której jesteśmy. Podrapał się po łysinie okularnik. To wciąż za mało.
Musiałbym jeszcze coś wiedzieć. Brodacz uśmiechnął się i ponownie i pozornie, bez związku dodał: mój najmłodszy ma dzisiaj urodziny. O, to mogę panu, to proszę mu przekazać najlepsze życzenia z okazji, właśnie z okazji której rocznicy urodzin przekazał życzenia brodacz. Podał również wiek pozostałych dwóch synów i to jest moja zagadka. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia na święcie liczby Pi.